Dzień dobry Państwu, Tomasz Szwejgiert na kanale Jana Pińskiego. Chciałbym Państwu dzisiaj powiedzieć o tym, że nie tylko w PiSie następuje kryzys, ta partia zaczyna się kończyć, ale tak samo dzieje się u Zbigniewa Ziobry. O tym się tak publicznie w tej chwili szczegółowo nie mówi, mówi się tylko o niektórych takich spektakularnych odejściach, jak na przykład posła Cymańskiego. Natomiast tam już zaczyna się ten eksodus wychodzenia do innych partii. Już są próby rozmów z Konfederacją. Wcześniej to Zbigniew Ziobro miał połknąć Konfederację, teraz okazuje się, że Konfederacja ma połknąć partię Zbigniewa Ziobro. I szanowni Państwo, tutaj oczywiście Zbigniew Ziobro ma jeszcze w swoim arsenale sporo amunicji, ma różne rzeczy, chociażby dotyczące pana Sławomira Mentzena. Pan Sławomir Mentzen nie chce do tej pory powiedzieć, kto go szantażuje. Powiedział, że jest szantażowany. Tutaj w tej chwili jesteśmy świadkiem powolnego już kończenia się partii Zbigniewa Ziobro. Tym bardziej, że analitycy pokazują bardzo newralgiczne punkty partii. Newralgicznym punktem Zbigniewa Ziobro są lasy państwowe, bo partia Zbigniewa Ziobro i jej te struktury terenowe opierają się na lasach państwowych, na nadleśnictwach i tam każdy miał obowiązek, że tak powiem, zakładać te komórki Solidarnej Polski, później Suwerennej Polski i na tym to się opierało. Jeżeli tam pójdzie sygnał i wszyscy przestaną już popierać Ziobro, to Ziobro nie ma struktur terenowych. I przeczytam Państwu, jak wygląda sprawa z Cymańskim i później kolejny materiał wytłumaczę Państwu, jak to dalej wygląda. Spróbuję Państwu przybliżyć oczywiście, jak to wygląda. Słuchajcie Państwo, polityka Super Express, Cymański wprost o przejściu do PiS. Zmieniałem partię, ale nigdy nie zmieniałem poglądu. Tak. Nie będę komentował tego, co wszyscy myślimy o panu Cymańskim. Zrobimy pewnie o panu Cymańskim dodatkowy program z Jankiem. Na razie tutaj odniesiemy się do tego. Tadeusz Cymański to jeden z założycieli partii Zbigniewa Ziobry. Tuż przed decydującą batalią wyborczą poseł podjął jednak decyzję o odejściu z suwerennej Polski i dołączeniu do PiS. Specjalnie dla naszych czytelników poseł tłumaczy powodu tej zmiany i zastrzega. Zmieniałem partię, ale nigdy nie zmieniałem poglądów. Dlaczego suwerenna Polska już mu nie odpowiada? I tak jak na jego odejście zareagował Zbigniew Ziobro.
Zbigniew Ziobro dowiedział się jako pierwszy. Jestem jedynym starszym posłem w suwerennej Polsce, jednym z czterech założycieli Solidarnej Polski, a teraz, kiedy sztandar Solidarnej zniknął, ja odchodzę, mówi zdecydowanie. No mógł nie przejść do tej suwerennej, szanowni państwo, pamiętacie. Tak. Przypomnijcie sobie jego wypowiedź jeszcze niedawno, kiedy powstawała suwerenna. Na pytanie, jak wyglądało to rozstanie, jak zareagował na tą wiadomość szef suwerennej Polski, Zbigniew Ziobro, poseł nie kryje, że bardzo mu zależało na tym, by rozstać się w zgodzie. Oczywiście Zbigniew Ziobro dowiedział się o tym jako pierwszy. Na pewno nie było zachwytu. Ale ja sygnalizowałem, że mam taki pomysł, więc to nie był szok. Było rozczarowanie, ale nie było trzęsienia ziemi. To się jeszcze zobaczy. Udało mi się ocalić relacje z kolegami z suwerennej Polski. Będziemy nadal współpracować. Zależy mi na zrozumieniu i uszanowaniu mojej decyzji, podkreśla Cymański. Na pytanie, czy widzi ryzyko, że inni pójdą w jego ślady, osłabiając partię Ziobry, mówi: nie widzę ryzyka, by inni też mieli taki pomysł. Cymański. To PiS jest hegemonem. On wcześniej nie wiedział tego. Dlaczego postanowił <laughs> opuścić suwerenną Polskę? Poseł Cymański nie ukrywa, że PiS liczy na większą skuteczność. To PiS jest hegemonem, ciężar decyzji jest po stronie PiS, a mi zależy na realizacji swoich celów społecznych. <laughs> Ciekawe jak. I tu będzie mi łatwiej wprowadzać w życie. Cymański nie pozostawia złudzeń. Jak twierdzi, Solidarna Polska miała wartości solidarności społecznej na swoich sztandarach. Swój byt zakończyła Solidarna Polska. Powstaje suwerenna, która akcent stawia na politykę energetyczną, klimatyczną, a zwłaszcza suwerennościową w Unii Europejskiej. Ja lepiej będę się realizował w społecznościowych sprawach, przekonuję. Nie rozmawiałem wcześniej z Jarosławem Kaczyńskim, nic nie kalkuluję. Na pytanie, czy już rozmawiał o swojej pozycji w nowej partii i możliwościach, jakie mu może zaoferować PiS, w kontekście zbliżających się wyborów, Cymański przekonuje: czeka mnie dopiero rozmowa z Jarosławem Kaczyńskim, ale mam nadzieję, że zostanę przyjęty do PiS. Jak zapewnia, nie prowadził wcześniej negocjacji, nie sprawdzałem tego przed decyzją o odejściu, jeszcze nie rozmawiałem oficjalnie o swoim przejściu, ale jak zapewnia, ma z Jarosławem Kaczyńskim bardzo dobre relacje. Jesteśmy już obaj weteranami, a szykuje się potężna batalia wyborcza. Mamy wiele wspólnego. No oczywiście, żeby Państwo w ciemno poszedł, nie rozmawiał. Wierzycie Państwo, jak my wszyscy, prawda? Tak. Nie wolno ulegać pokusie tworzenia opozycji w koalicji.
Poseł Cymański krytykuje publicznie publiczne pranie brudów i tarcia wewnątrz Zjednoczonej Prawicy. Niepotrzebne są publiczne oskarżenia między premierem a suwerenną Polską. I to z obu stron. Czyli jesteśmy Państwo, szanowni Państwo, w przededniu jakiejś olbrzymiej wymiany ciosów pomiędzy Morawieckim a Ziobrą. To jest bardzo ciekawe, siedzimy, już kupiliśmy popcorn. Tak to musimy po prostu czytać. Publiczne rozgrywanie takich spraw nie służy Zjednoczonej Prawicy. To daje pożywkę naszym przeciwnikom. Wszystkie nasze spory są rozgrywane, zauważa. Nasi wyborcy oczekują zgody po tej stronie. Taka jest moja misja i plan. Nie wolno ulegać pokusie tworzenia opozycji w koalicji, mówi. Sam widzi się jako ten, który będzie łączył oba środowiska. I korzystając z przywileju lat doświadczenia, mogę dużo zrobić na rzecz łagodzenia konfliktów i napięć pomiędzy poszczególnymi partiami Zjednoczonej Prawicy. Mówi. Na zakończenie poseł Cymański dodaje z uśmiechem: ja tylko przechodzę z pokoju do pokoju, ale zostaję w tym samym domu. No, ja bym to inaczej określił. Czy to jest przejście z pokoju do pokoju, bo to nie wiem, to określić, że to jest przejście w domu publicznym z jednego miejsca w drugie. Tak, bo w jednym miejscu nie podobały się firanki, bo pensjonariuszki są te same. Czyli <laughs> tylko tyle. Tak bym to, szanowni Państwo, określił, ale posłuchajmy dalej. A natomiast jeżeli chcemy mieć taką rzeczywiście szczegółową informację, jak wygląda Solidarna Polska, suwerenna Polska, to tutaj możemy przeczytać. Wirtualna Polska. Ziobro wyrzucił go z partii, dziś zabiera głos. Będą mieli problem. Suwerenna Polska stoi dziś na glinianych nogach. Liderów tej partii nie interesuje już interes państwa, a walka o przetrwanie, mówi w Wirtualnej Polsce były senator Solidarnej Polski Jacek Włosowicz, polityk, który finansowo spinał działalność partii. Został z niej wykluczony w kwietniu 2022 roku. Michał Wróblewski z Wirtualnej Polski. W ostatnim czasie premier Morawiecki z ministrem Ziobrą toczą otwarty spór w mediach. Czy ten konflikt przed wyborami będzie się zaostrzał? Jacek Włosowicz, były senator Solidarnej Polski. On będzie trwać, ale ostatecznie górę weźmie pragmatyka. Obu partiom zależy na wspólnej reprezentacji w Sejmie. Tylko w ten sposób mogą myśleć o utrzymaniu władzy. Emocje nie znikną, ale dla prezesów Ziobry i Kaczyńskiego najważniejsza jest arytmetyka i większość w parlamencie. A nie program i jego realizacja. By realizować program, partia musi zdobyć lub utrzymać władzę. Dlatego arytmetyka i interes partii jest priorytetem. Wszystko zależy od potrzeby chwili. Ona determinuje działania koalicji.
Dlaczego właściwie już pan w niej nie jest? My się z panem Ziobrą umawialiśmy na całkiem inną Solidarną Polskę. Ta partia zaczęła bardzo skręcać w kierunku, który stał się dla mnie trudny do zaakceptowania. Zrozumiałe jest, że PiS wykazuje, nie bez racji, sporo sceptycyzmu wobec polityki, jaką realizuje Unia Europejska, ale Solidarna Polska poszła w kierunku dużo dalszym, całkowicie odrzucając kotwicę, jaką jest dla nas Unia. Oni Unię zupełnie kwestionują i gdyby mieli decydujący wpływ na rząd, to robiliby wiele, żeby Polskę z Unii wyprowadzić. Dziś pozostaje im tylko i aż instrumentalne wykorzystywanie antyunijnych nastrojów części obywateli. Nie, no i blokowanie pieniędzy, szanowni państwo, i to z tego powinni zostać rozliczeni, bo to jest, można rzeczywiście to w sposób wymierny pokazać, co blokowanie tych pieniędzy spowodowało, jakie szkody dla Polski. Ziobryści mówią tak, byliśmy i jesteśmy z obecnością w Unii, ale nie na taką Unię się umawialiśmy. Zbigniew Ziobro nigdy nie potrafił w przekonywujący sposób przedstawić argumentów na rzecz reformy Unii. On nie chce nawet uczestniczyć w rozmowach w ramach Rady Europejskiej. On się domaga, żebyśmy wywrócili stolik, a nie by przy nim siedzieć i rozmawiać. Minister Ziobro atakował premiera za decyzje, za które był on odpowiedzialny i nie zrobił nic, by ich bronić. Ziobro, gdyby był premierem, to by robił to samo, co Morawiecki. Po prostu Ziobro był wściekły, że to nie on został premierem, a wcześniej kandydatem na prezydenta. I to tak to wygląda. A co powinien był zrobić minister sprawiedliwości? To premier reprezentuje dany kraj i rząd na forum unijnym. Skoro pan Ziobro był przekonany o słuszności swoich decyzji i zmian, które wprowadzał, to powinien sam choćby raz w miesiącu jeździć do Brukseli i rozmawiać. Prawda? Świetne. Tłumaczyć, objaśnić, starać się przekonywać, że polski rząd wprowadza zmiany zgodnie ze standardami europejskimi, ale Ziobro zamiast to robić, wolał tylko mówić. W Polsce do określonej grupy wyborców obraził się na Unię, zamknął się w swoim gabinecie, doprowadził do sytuacji, jaką mamy. Świetna ocena i to jest prawda. Powtórzę ostatecznie, to szef rządu podejmuje decyzje i wpływa na to, jak nasza polityka jest odbierana w Unii. No, oni się wzajemnie szachują i szantażują. A teraz już słyszymy z kolejnego źródła, jak widzicie Państwo, że nastąpi eskalacja tego wszystkiego. Zaczną się tłuc. Dla nas to dobrze, także nam to nie przeszkadza, ale jakby to Państwu powiedzieć, z drugiej strony, jakbyśmy na to patrzyli, to może dlatego dobrze, że oni szybciej oddadzą władzę, ale dla Polski to jest bardzo źle. Jest bardzo źle, także niech jak najszybciej to się skończy, niech się nawalają i niech już dadzą nam normalnie funkcjonować. Oczywiście Ale dziś premier jest uzależniony od ministra, który bezpośrednio odpowiada za wymiar sprawiedliwości. I to ten minister doprowadził do sytuacji, że w kraju o piątym potencjale w Unii Europejskiej, który był na najlepszej ścieżce rozwoju, staliśmy się krajem aspirującym do roli Węgier i bycia wiecznym malkontentem, narzekającym na absolutnie wszystko. Z pana słów wynika, że to minister sprawiedliwości kreuje dziś politykę zagraniczną Polski. No, tak to wygląda. Jeśli chodzi o politykę w Unii Europejskiej, to tak. I dlatego zamiast prowadzić sprawną, subtelną, dyplomatyczną politykę opartą na pragmatyzmie, jesteśmy krzykliwym agresorem kierującym się nie interesami, a emocjami. Tak działając, trudno jest cokolwiek osiągnąć. A może politycznie jest to skuteczne. W końcu suwerenna Polska ma aż od 0,5% do 3% poparcia w sondażach. Czy tak imponujące notowania są dobrą podstawą do walki o schedę po Jarosławie Kaczyńskim na polskiej prawicy? Rozumiem, że pan ironizuje. Nie wiem, czy to walka o schedę. Nie chciałbym tak tego nazwać, bo to nieeleganckie wobec prezesa Kaczyńskiego, ale na pewno wszystko to, co kalkuluje dziś minister Ziobro, jest obliczone na jego przyszłość, jego polityczny interes, interes rządu, koalicji, ale jego i partii. Minister Ziobro jest pewny siebie. Może to, co robi, jest skuteczne. Nie, to pozory. Pali mu się grunt pod nogami. W jego wystąpieniach i wywiadach widać dużo emocji, o czym świadczy coraz większa liczba inwektyw, a nie argumentów. Słuszna ocena, naprawdę, szanowni państwo, to jest też naprawdę słuszna ocena. Czyli pana zdaniem Zbigniew Ziobro nie walczy o przywództwo na prawicy. Może kiedyś chciał, ale dziś walczy przede wszystkim o przetrwanie swoje i jego partii. Z czego pana zdaniem wynikała decyzja o zmianie nazwy partii na Suwerenną Polskę? Mogę zdradzić, że nigdy nie było planów zmiany na słowo suwerenna. Miała być Sprawiedliwa Polska. Tak planowano zmianę nazwy partii, ale skoro nie wyszło ze sprawiedliwością, to poszukano innego słowa. To prawda, no bo nic mu tutaj nie wyszło w tym wymiarze sprawiedliwości. Byłem na konwencji suwerennej Polski, 1000 osób, pokaz siły, imponująco to wyglądało. Manifestując za wszelką cenę, chce się przykryć swoją słabość. Ta partia ze swoimi wieloma problemami stoi dziś na glinianych nogach. Jeśli chodzi o konwencję, nie jest naprawdę sztuką zgromadzić wynajętych w autobusach ludzi z całej Polski, którzy nawet się nie znają. Jak to? Gdy mnie wyrzucano z partii, razem ze mną legitymacją partyjną rzuciło kilkadziesiąt innych osób z jednego okręgu. Znaliśmy się, ale wiem, że w innych autobusach na partyjne konwencje jeździli ludzie, którzy widzieli się po raz pierwszy w życiu.
Ktoś wziął znajomego, ktoś członka rodziny i żeby pokazać swoją siłę, brano po prostu znajomych na wycieczkę do Warszawy. Z realnym członkostwem w partii nie miało to nic wspólnego. No widzieliśmy tam przedstawicieli Lasów Państwowych, Służby Więziennej, no rzeczywiście to jest prawda. Był pan w tej partii od 10 lat. Jak długo pan akceptował politykę formacji, którą dzisiaj pan tak mocno krytykuje? W wielu sprawach Solidarna Polska miała trafną diagnozę, ale w końcu została przekroczona pewna granica. Stosunek tej partii do Unii Europejskiej zaczął realnie wpływać na interesy państwa i tym interesom szkodzić. Przestałem w końcu akceptować linię swojej partii. Za to zostałem wyrzucony. Władze Solidarnej Polski podjęły uchwałę, wedle której przestałem realizować jej główne założenia programowe. To dlaczego się pan na nie kiedyś zgodził? Założenia jedno, realizacja drugie. Powtarzam, w wielu sprawach diagnoza była słuszna, ale później zweryfikował ten interes polityczny. W programie Solidarnej Polski, na który się zgadzałem, nie było na przykład stwierdzeń, że polityka energetyczna ma się właściwie opierać wyłącznie na węglu, a tylko jeden z przykładów. A to tylko jeden z przykładów. Każdy z nich prowadzi do coraz większej w naszej marginalizacji w Unii Europejskiej, a stawianie Polski na marginesie areny międzynarodowej skończy się dla nas katastrofą. Ten, kto nie bierze tego pod uwagę, nie ma żadnej wyobraźni politycznej. Polska wobec wojny na Ukrainie pełni ważną rolę. Nie jest marginalizowana. A pan Ziobro ze swoją partią robi wszystko, żeby było inaczej. Nie zważając na kontekst międzynarodowy, o którym pan mówi, mamy wojnę za swoją granicą. Sytuacja jest bardzo niebezpieczna, a mimo to jest w Polsce siła, która zamiast w tym kontekście próbować zbliżać się do Unii Europejskiej, działa przeciwko niej. To jest działanie przeciwko państwu i przeciwko narodowi. Zapytajcie państwo te słowa, to jest niezwykle ważne. Ten człowiek mówi rzeczy bardzo istotne, fundamentalne, rzekłbym. Był pan wieloletnim skarbnikiem Solidarnej Polski, bardzo ważną osobą w strukturach. I nagle stwierdził pan, że nie zgadza się z liderem, dla którego pan pracował tyle lat. Przestałem w końcu to akceptować. Tę politykę gabinetową, która ogranicza się tylko do dbania o swój interes. Zbigniew Ziobro nie ma umiejętności Jarosława Kaczyńskiego. Nie jest człowiekiem charyzmatycznym. Nie ma zdolności do nawiązywania i utrzymywania kontaktów z ludźmi. Otacza się współpracownikami, którzy są dla niego gwarancją wykonywania jego poleceń. I to pana skłoniło do zmiany nastawienia też, ale przede wszystkim to, że ta partia przestała iść w kierunku, który przynosi skuteczność. Dla mnie funkcjonowanie w partii, która patrzy tylko na swój interes, a skuteczność z punktu widzenia działania państwa jest dla niej, jej lidera na drugim planie, mija się z celem.
W mediach pojawiają się spekulacje, że kolejnym liderem suwerennej Polski będzie Patryk Jaki. Ma szansę? Nie wiem, czy ma takie aspiracje. Na pewno mogą przyznać, że jest sprawnym politykiem, z energią. Pokazała to kampania samorządowa w Warszawie. Ale nie mam wiedzy co do jego politycznych ambicji. Czy suwerenna Polska jest w stanie samodzielnie wystartować w wyborach? Kolejne wybory nie będą dla nich tak mandatodajne jak poprzednie. Zbigniew Ziobro ma tego świadomość, ale walczą. Dlatego też starają się wyróżnić, szukać dla siebie niszy, ale będą mieli problem. Część polityków tej partii może się zacząć orientować na PiS. Jak widzicie Państwo, miał rację było wcześniej. I teraz jeszcze na Konfederację. W moim przekonaniu jednak ci politycy, może poza jednostkowymi przypadkami, miejsca w PiS już nie znajdą. Część znajdzie, szanowni Państwo. Suwerenna Polska chce wystartować w wyborach już nie wyłącznie z list PiS, ale w ramach koalicji. Chce uzyskać subwencję budżetową. Czy pana zdaniem PiS się na to zgodzi? Każdy może mieć sny o potędze. To mniej więcej tak, jakby ktoś w trampkach chciał zdobyć Mount Everest. Przy tak niskim potencjale wyborczym suwerennej Polski PiS nie ma żadnego interesu, żeby wystartować w wyborach jako komitet z osobną partią koalicyjną. Politycy suwerennej Polski w programach Wirtualnej Polski wielokrotnie twierdzili, że ich sondaże wskazują, że mogą liczyć na 5-6% poparcia. Rozumiem, że jeśli pan to słyszy, to musi pan się mocno krzesła trzymać, żeby się nie roześmiać. Suwerenna Polska nie ma takich sondaży. Jasne, można się tak napinać, ale po co? Kogo chce się przekonać? Ja tłumaczę państwu, że suwerenna Polska i Solidarna Polska opiera się na lasach państwowych i na tych nadleśnictwach, gdzie ludzie, dlatego żeby zachować pracę, bo tam innej pracy nie ma, powiedzą, że są z partii kosmitów nawet. Czy prokuratura pod kontrolą Zbigniewa Ziobry może być zagrożeniem dla PiS? Tego nie wiem. Wiem natomiast jedno. Zbigniew Ziobro nigdy nie zdradza osobom postronnym szczegółów śledztw. Gdy w jego towarzystwie jest podejmowana rozmowa na temat jakiegoś postępowania, on ucina temat. Ale nie mam informacji, żeby minister Ziobro wykorzystywał swoją wiedzę przeciwko politycznym oponentom. Jedno jest jednak pewne, on tę wiedzę ma ogromną. No chłop się boi, no tutaj. Odchodząc z partii Zbigniewa Ziobry, Włosowicz informował, że oficjalnym powodem jego wyrzucenia miało być niepłacenie składek członkowskich. Kiedy powstała Solidarna Polska, można powiedzieć, że razem z rodziną utrzymywaliśmy tę partię. Po pewnym czasie okazało się, że programowo bardzo się rozchodzimy z zarządem Solidarnej Polski, szczególnie z panem Zbigniewem Ziobrą, mówił Włosowicz. I dodawał, stwierdziłem, że tak najskuteczniej i nieskutecznej i niedobrej naszego kraju polityki nie będę finansował. W związku z czym tych bardzo drobnych opłat na składki nie uiszczam. Pan Michał Wróblewski, dziennikarz Wirtualnej Polski. Także jak Państwo widzicie, To już nie jest erozja, tylko to jest już taki rozpad, to już z tej tamy została wyjęta ta cegła i już tutaj wypadają inne. Tutaj już ta woda się leje szerokim strumieniem, za chwilę to wszystko się rozleci, bo oczywiście zwracacie Państwo uwagę na to, co się dzieje w PiSie, bo tam też jest bardzo źle. Jak widzimy, teraz jesteśmy w przededniu jakiegoś skoncentrowanego ataku Zbigniewa Ziobry na Morawieckiego i odwrotnie, że oni się pogryzą. No cóż, szanowni Państwo, czekamy. Czekamy, zobaczymy, co dalej. Z tego, co mówią nam wiewiórki, Zbigniew Ziobro traci wpływy w prokuratorach i w sądach. Przynajmniej wielu prokuratorów i sędziów gra na czas. Nie spełnia tak ochoczo tych wszystkich jego zachcianek. Szanowni Państwo, chciałbym Państwu polecić Historię bez cenzury. Redaktorem naczelnym jest pan Aleksander Piński. No, tutaj możemy przeczytać na przykład o kluczowych kwitach Hitlera. Führer dojście do władzy zawdzięcza hakom, które zebrał na prezydenta Niemiec. Ograć NKWD. Polscy żołnierze przechytrzyli sowieckich oprawców. Niepodległa Syberia. Mieszkańcy Dalekiego Wschodu Rosji nie uważają się za Rosjan. Feldmarszałek manipulator. Kaszub doprowadził do klęski Napoleona. Didaskalia. Polski król eunuch. Kto i dlaczego wykastrował naszego władcę? Ciekawy materiał, prawda? <laughs> Jak widzicie Państwo, historia jest nauczycielką życia. Druga Republika Rasistów. RPA nie było jednym państwem w Afryce, w którym rządziła biała mniejszość. I świetny materiał pana Tomasza Wiejskiego, nazistowscy agenci Mossadu. Serdecznie Państwa zapraszam do tego pisma. Polecam Państwu również naszą książkę Kamiński. I szanowni Państwo, książka wyszła wtedy, kiedy byłem w więzieniu. Oni byli pewni, że ta książka nie wyjdzie. W tej chwili przygotowujemy z Jankiem książkę o Kaczyńskim. Mam nadzieję, że nie będziemy musieli jej wydawać z więzienia, ale gdyby nawet, ona też się ukaże. A ta książka jest gotowym materiałem na tą komisję dotyczącą rosyjskich wpływów. Serdecznie ją Państwu polecam. Dziękuję. Do widzenia.